Nie dziwne, że ostatnio nie czujesz się sobą. W Twoim życiu właśnie dzieje się ogromna zmiana energetyczna. A Ty, jeśli trafiłeś na to wideo, oznacza, że jesteś gotowy, aby przyjąć do swojego życia ogromną manifestację. Karta świata. Karta świata mówi nam o zamknięciu jakiegoś starego cyklu, który właśnie miał miejsce w Twoim życiu i otwiera się całkowicie nowy cykl, cykl ekspansji, obfitości, nowych kontaktów. Mogą to być nawet kontakty globalne, więc jeśli manifestujesz sobie jakąś rozpoznawalność, to tutaj to widzę dla Ciebie. Widzę również nową posadę zawodową, nową miłość, cokolwiek, co jest dla Ciebie zwieńczeniem tej trudnej drogi sukcesem, cokolwiek, co masz teraz w głowie, właśnie to zbliża się do Twojego życia. Więc jeśli widzisz ten film, to jest dla Ciebie ogromny znak, że Twoja manifestacja jest już tuż, tuż za rogiem. Więc jeśli to przyjmujesz, to koniecznie zaobserwuj mój profil i napisz w komentarzu, że przyjmujesz do siebie nowy etap, przyjmujesz Twoją manifestację. Właśnie teraz napisz: jestem gotowy, jestem gotowa. Jeśli chcesz dodatkowo wzmocnić swoją manifestację, jeśli chcesz zamanifestować cuda do swojego życia, zapraszam Cię na mój booster manifestacji, który jest niesamowitym zaklęciem stworzonym przeze mnie, dodatkowo zaprogramowanym i podprogowo zawiera afirmacje, których nie słyszysz, które lecą na przyspieszeniu, więc działa on dziesięć razy mocniej. Zapraszam Cię serdecznie na julusouls kropka p l. Już masa osób ma przepiękne efekty po moich boosterach i moich programach.